Turbo Kozak.
Jeszcze sobie ostatnio nasz skromny bramkarz z kolegą Szpilką poradził. Ale jak to będzie z Bartosem? Mam pewnego rodzaju wątpliwości.
Może być ciężko.
Może być ciężko.
A propos, no właśnie, Adrianie Bartosiński, mistrzu KSW wagi półśredniej. Co ty o tym wszystkim sądzisz?
Nie robią jego gabaryty na mnie wrażenia. <laughs>
Nie są to dobre informacje.
Półśrednia.
Kamera?
Akcja. Ja bym chciał tylko zaznaczyć, panie Adrianie, że przed tobą z MMA, z KSW było tu dwóch dżentelmenów. Kolega Błachowicz i kolega Szpilka, więc chciałbym, w zasadzie nie chciałbym, ty byś chciał być.
Szpilka umie grać w piłkę?
No okazało się, że niewiele, ale potrafi.
Kopnął.
Kopnął, dokładnie. I to nie przeciwnika, i nie naszego Gaborka. Gotowy?
Gotowy.
Ready? Odliczam. 3, 2, 1. 1, 2, 3.
Ojej, jak sobie puścił!
Adrian!
A!
I to dwoma kontaktami.
Adrian! Ty grałeś kiedyś w piłkę.
Nie! <laughs> Za bardzo sobie wypuściłem.
O to w tym wszystkim chodzi. Ważne, że bramkarz nie wyczuł tego wypuszczenia.
<laughs> No.
2, 3, 4.
Boże, jak łatwo.
Jaka szybka noga.
Łatwo? Że łatwo, Adrian? No łatwo, no. Przecież mówiłeś, to nie twoje gabaryty.
No. Szybszy musisz być.
Grzegorz, ty nie jesteś gotowy? Jestem o Bartosa spokojny. Czas się kończy.
Aj!
Aj, chciałem zrobić brawurę.
Między parkanami najszersze spodnie dziś nie wejdzie.
<laughs> A wiedziałeś, że to zrobię?
Podejrzewałem,
Kurczę, miała być dziurka.
Bartos, specjalnie dla ciebie szalik Puszczy Niepołomice i w związku z tym pytanie, jak szybko cię puszcza po walce?
Pytanie tylko, co puszcza?
Co?
Co puszcza?
No adrenalina!
A no to nie, to z pół godzinki szukam piłki.
No widzę, jak znajdzie to będzie, bo po pierwszej konkurencji, Grzegorz, odnoszę wrażenie, że ty potrzebujesz troszkę czasu jeszcze, by dojść.
Mam.
żeby czuć rękę.
Dobra. Co było?
No Adrian, powiem tak, strzał był niczego sobie, interwencja bramkarza
No.
Dyskretna.
incydentalna.
Obroniłeś?
No a jak? No a gdzie jest piłka? No a gdzie jest piłka?
I czuję rękę.
Mi się wydawało, że była bramka.
Wydawało się.
Gaborze, czy to prawda, że masz drobną prośbę do kolegi Bartosa?
Taka prośba, rada, nie ma co się napinać i używać nadmiernej siły. Wystarczy dostawić pasa i reszta pójdzie sama.
O to samo podobno prosił, czy to prawda, kolega Grzebyk w kwietniu?
Tak, ale nie słuchałem.
I teraz też nie słuchaj!
Ale jak ładnie przyjął!
Dyskretne przyjęcie na trzecim metrze zawsze w cenie.
Miękko.
Już na poczet drona! Mam supermoce, mam.
A akurat przyjęcia mam dobre.
Bardzo dobre.
Grzegorz, poprosiłeś, żeby było lekko, było lekko. A interwencji jak nie było?
Bo ten strzał zbyt za daleka był.
Ja Bartosa tak delikatnego nigdy nie widziałem.
Brawura.
Nadal nie wychodzę na trzeci metr.
Uwaga, uwaga, kolego Bartos, ogłoszenie drobne na prośbę Gabora. Piłka odrobinę trudniejsza, dobrze?
Okej.
Szybsza i mocniejsza.
Jezus!
Nie weszło.
Ale Jezus!
Ale strzał, gdyby nie ten słupek, ja bym uznał.
Ja jestem za tym, żeby na cele charytatywne, czyli dla kolegi Bartosa, przekazać zawrotną liczbę punktów. No za samo złożenie, Grzegorz, to 15, za słupek 5,
Co najmniej. I ten słupek bym przekazał na cele.
Biorę, biorę, biorę.
20 punktów.
Jak za niecelny strzał ja bym brał.
Adrian, nie ulega żadnej wątpliwości, że za każdym razem, kiedy dotykasz piłkę swoją prawą stopą, to widzowie wiedzą, że miałeś do czynienia z piłką za młodu. Opowiadaj.
Czy grałem? No, parę lat temu grałem, medalu nie zdobyłem. <laughs> Nie no, grałem trochę, wiesz, w A-klasie i chwilę w okręgówce, jako junior grałem w seniorach.
Gdzie? Jakie to były zespoły?
O kurczę, poczekaj, zaraz ci powiem. W ogóle zaczynałem w B-klasie, to Wiktoria Chrząszczew, w A-klasie w Iskrze Babsk i teraz poczekaj, czy ja grałem chwilę w Białka?
No bo wiesz,
Białka, Mazowi też grałem. Mazowia, teraz to chyba na to gram w czwartej lidze.
przychodziłeś sam z klubu do klubu, czy byłeś transferowany? Bo widzowie pytają.
Ja pierdzielę, nie wiem, jak to było. Wtedy to chyba tata zabierał kartę i założył do innego klubu, chyba tak to było. Bo w ogóle ciekawostka jest, że mój tata jeszcze grał w piłkę i ja grałem z nim w jednym zespole.
O! O proszę! Ojciec na jakiej pozycji?
On był takim defensywnym pomocnikiem.
A syn?
Napastnik.
To widać po tym programie.
Rasowa dziewiątka.
Widać to po tym programie.
Zawsze ofensywa, zawsze.
Panie Adrianie, właśnie w tym momencie liczę na to słowo, którego pan tak często używa. Tu jest potrzebna brawura.
Let's go.
Jejku! Adrian, jest prośba od naszych abonentek, dzwonią panie z Iskry Babsk, żeby troszkę ten drugi strzał nie był tak dokładny, perfekcyjny, tylko dziury, dziury. Cholera jasna, no!
Jak zrobię dziurę swoją w płachcie, to dostanę 50?
No oczywiście, ja na takich uczestników liczę przede wszystkim dlatego, że Grzegorz, czy mamy pachtę zapasową?
Tak, są dwie.
Jest, w końcu.
Jak ładnie od ziemi, takim taś-tasiem. Brawo, Adrian.
<laughs> Proponuję jeszcze jedną dodatkową powtórkę za trafienie.
Proszę bardzo. Tylko masz 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1.
A!
Adrian, jeśli chcesz, to masz.
Presja, presja.
Oczywiście, kolejną. 5, 4, 3, 2, 1.
Siedzi? Za poprzeczkę ile?
Adrian 0, ale piłka wraca. Masz po prostu 5, 4, 3, 2, 1. Adrian, w ciągu chwili podwoiłeś swoje punkty.
Proponuję bonus za poprzeczkę. Czy to na pewno polski dron?
To jest pytanie na czasie, ale muszę cię zmartwić, dron jest amerykański.
Stój!
Ale przyjęcie jest polskie.
Za daleko.
Ile to jest metrów, Bartos?
Wygląda na 200.
A jest 0 mniej.
Teraz.
To było one touch czy dwa touche?
One, one, one.
A to mogę ją odbić?
One, move one.
One.
Kolega Szpila z 30 przyjmował na baniak.
<laughs> Ale szpilka robi zanim pomyśli.
Co zrobi?
Kurwa.
Na wślizgu! Brawo!
Ja bym zaliczył.
Znowu było jedno dotknięcie?
Tak.
One, one.
Ja chciałem tylko, Adrian, zauważyć, że wybrałeś taką konkurencję, że trudno będzie dać bonus za poprzeczkę, no ale to jest twój wybór.
Spróbujemy.
Spróbujmy.
Za wcześnie.
Grzegorz, ja stąd widzę, że on za mało usztywnia stopę.
Za mało usztywniasz stopę, to stamtąd widać.
Stąd zauważyłem, że stopa została dostatecznie usztywniona.
I ciągle taka jest. Dobrze.
Ten, co normalnie, po prostu powiem tak, znowu dzwonią z Iskry Babsk, pytają się, kiedy wrócisz.
Zjebałem to pierwsze, to wiesz, tak no, mogłem uderzyć ten wyczuciowy.
Nie wyszło to pierwsze, mówi.
Co mam zrobić, żeby tam dokopać?
Usztywnij stopę i ciąń.
On zna te odruchy. Patrz! Powiem tak, usztywnił i nie wyciął.
Jest szansa to dokopać, myślicie?
Tak, jak się przybliżymy 10 metrów.
Zbyt rotujesz. Celuj we mnie. Ja stoję dobrze, obok bramki.
W głowę?
Może być w głowę, wtedy wpadnie w mało.
Kurwa, jeszcze bym zaatakował to.
Brawo, Grzegorz, brawo! Co ty miałeś z fizyki?
Celujący. Pójdźmy dalej. Trafmy w małą bramkę, a więc we mnie i do chwytu.
Ale Adrian nic nie wie o małej bramce, prawda, Adrian?
Mała jest za 100.
Już wie, już wie!
Nie, zrobię to samo. Dobrze ją zrobiłem chyba.
Ty, on ma jakiś pakt z słupkami i pewnie znowu będzie chciał bonus.
Uparł się.
Ile za słupek?
No 7 dam.
Dobra, biorę. Ogólnie wydaje mi się, że mam odporną głowę. Mogę przyjąć, więc mam nadzieję, że nakręcę 100.
To by było super.
Świetnie.
To by było super. Ja ci życzę, żebyś pokazał, że masz
Ale po 20 podejmę decyzję.
obłędny błędnik. 1. Zaczął skromnie. 2. Przyspieszył. 3. 9.
Jeszcze 91.
10. 19. Na razie wygląda na emeryta.
<laughs> Pierdolę.
20.
O Jezu! Będzie nabiegał, będzie strzelał! <laughs>
Jak ładnie!
Ty!
Szczuba!
A gdzie 80?
Po 50 bym się przywrócił.
A gdzie te 80 jeszcze zostały?
Bartos.
Korki mi robiły opór za duży.
Szanowni Państwo, wybór pierwszy. Można już. Co włożymy prawą stopę? Prawa w kaloszu w co?
Jak idzie, to nie zmieniam.
Ja ci powiem, Bartos, że w życiu najważniejsze są co? Przypadki. Wchodzę ostatnio w twoją Wikipedię, odpalam rubrykę życie prywatne, a tam uwielbia wędkować.
Cóż za przypadek.
Zobacz, no.
Dobra, zrobię tak mój idol z dzieciństwa.
Jakiś wędkarz słynny?
Tak.
Patrzę po ustawieniu nóg, to chyba Ronaldo. Zgadza się?
Krychowiak.
A to przepraszam.
A, pewniak! Ej, pewniak! Ej.
Faktycznie, jak Krychowiak w meczu ze Szwajcarią. Mamy awans do kolejnej konkurencji, Grzegorz.
Złote kalosze.
Bartos, normalnie w tej konkurencji jest gorsza noga plus głowa, ale ty niejednokrotnie udowodniłeś, że głowę masz mocną, prawda?
Tak jest.
To samą nogą, czyli gorszą, którą?
Prawą. Prawą mam gorszą.
To ty wszystkie konkurencje robiłeś gorszą nogą?
No, chciałem, żeby mieli fory.
Ja cię kręcę, no to dobra, to żongluj.
Czyli dobrze, Bartosz, że nie mówiłem, że maksymalnie 60 sekund, bo to nie była wiadomość potrzebna.
Nie. <laughs>
Tego się spodziewałem. Bartosz piłkarsko jest lepszy o wiele, o wiele od Błachowicza i o wiele, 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 wiele od Szpilki.
Czyli Bartos i...
Długo, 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 długo.
Wymień jakiegoś piłkarza, od którego jestem lepszy. <laughs> Rasiak.
Grzegorza Rasiaka serdecznie pozdrawiamy. Bartos, na koniec odrobinę poważnych rzeczy. Grudzień, dokładnie 20. Łódź, KSW numer 113. Czy ty jesteś już w zasadzie na 100% potwierdzony, że tego dnia zawalczysz?
Myślę, że tak.
Dobra, nieoficjalnie, nikomu nie mówcie. Rywal? No zdradź nam coś, żeby, wiesz, gawieć.
Wiem, ale nie powiem.
No weź, ale przynajmniej, nie wiem, jedną literkę, która jest w nazwisku tamtego rywala. Jedną, żeby ludzie nie wiedzieli.
MT. Inicjały. <laughs>
MT, MT. To prawdziwe?
Tak.
Proszę tego nie zdradzać, bo to jest wiadomość jeszcze, która nie może wyjść na światło dziennie. Bartosz, serdecznie ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Naprawdę dobry występ i cały czas podczas trwania tych wszystkich konkurencji dzwoniły do mnie panie z wiesz skąd? Z Iskry Babs.
Ściskaj babkę. <laughs>
To wiesz, może jeden mecz zdeklaruj się, pojedź, zagraj.
Na październik reprezentacja, jak był wolny wakat na snajpera. Jeszcze bym mogę zagrać jeden mecz. Przed walką.
Ale w reprezentacji?
No jak?
Ale w tym towarzyskim z Nową Zelandią, czy o punkty z Litwą?
<laughs>
Bo ci załatwię.
O punkty z Litwą.
Panie Urbanie, kolega Bartos jest gotowy. I będzie wtedy strzelał lepszą nogą, lewą.
Tak.
Bartos, pozdrów kogo chcesz.
Pozdrawiam małżonkę szanowną, która powiedziała, jak jechałem, żebym sobie nic tylko nie zrobił.
I ja mam prośbę do Wikipedii, dopiszcie w życiu prywatnym Bartosa, lubi wędkować i ma żonę o imieniu Patrycja, serdecznie pozdrawiamy.
<laughs> Patrycja.
Dzieci nie ma jeszcze.
Jeszcze nie.
Wszystko w swoim czasie. Macham.
No, no.